Kix, tak jak i miliony jego braci, zostali stworzeni w jednym celu. Pomóc Palpatinowi zniszczyć zakon Jedi i przejąć władzę nad całą galaktyką. To był oczywiście sekretny cel. Celem znanym społeczności galaktycznej była walka przeciwko armii separatystów. Klony spełniły oba te cele. Palpatine wykorzystał umieszczony w ich głowach chip inhibicyjny do wymuszenia na nich wykonania rozkazu 66, czyli zgładzenia wszystkich Jedi. Kix jednak był jednym z niewielu klonów, którzy tego rozkazu nie wykonali. W tym czasie był on zamrożony w kriocyklicznej kapsule, w której przeleżał równe 50 lat od zakończenia wojen klonów. Dlaczego spędził tyle czasu w hibernacji i kto go w niej umieścił? Zapraszam was do wysłuchania historii o ostatnim żyjącym żołnierzu klonie. Kix, tak jak jego bracia, brał udział w bardzo krwawym konflikcie zwanym Wojnami Klonów. Wcześniej podczas pobytu na Kamino przeszedł szkolenie bojowe ze specjalizacją medyczną i tuż po rozpoczęciu konfliktu został wysłany na front. Swoimi umiejętnościami udowodnił, że jest jednym z najlepszych żołnierzy Republiki i dostał przydział do jednego z najbardziej elitarnych oddziałów, 501 Batalionu Klonów, znanego później jako 501 Legion. W trakcie postępowania konfliktu Kix wytatuował sobie na boku głowy napis w Aurabeszu, który głosił: „Dobry droid to martwy droid”. W 501 Batalionie zawiązał bliższe relacje przyjacielskie z dwójką innych klonów, Jessim i Hardcase'em, i cała trójka była niemal nierozłączna podczas wspólnych misji. Uczestniczyli razem w próbie schwytania Grievousa na Saleucami, gdzie Kix miał dużą okazję wykazać się, utrzymując przy życiu rannego Rexa, dowodzącego 501 Legionem. Później walczył m.in. w bitwach o Kiros i Umbarę, gdzie wykazywał się dużym współczuciem i troską wobec swoich braci, starając się wykonywać swoje obowiązki medyka najlepiej jak potrafił. Szczególnie było to widać na Umbarze, gdzie będąc pod rozkazami Jedi Ponga Krella, klony były zmuszane do morderczego marszu i ciągłej walki, co całkowicie ich wycieńczało i Kix starał się przekonać dowództwo, że muszą odpocząć, ukazując, że tak jak na dobrego medyka przystało, bardzo zależy mu na zdrowiu i życiu jego braci. Jednakże to nie bitwy były dla niego najcięższym przeżyciem podczas wojen klonów, tylko wydarzenia związane z klonami Tupem i Fivesem. Podczas bitwy o Ringo Vinda Tup doznał uszkodzenia chipu inhibicyjnego, co spowodowało wykonanie rozkazu 66 bez odgórnego polecenia. Zabił on Jedi Tiplar, ale na szczęście dla reszty przed dalszymi zabójstwami został powstrzymany przez Fivesa.
Kix zaraz po wydarzeniu przebadał klona i jako iż nie miał on specjalistycznego sprzętu, który wykryłby chip, ani tym bardziej wiedzy o jego istnieniu, stwierdził po prostu, jako doświadczony medyk, że Tup może cierpieć na swego rodzaju silny stres związany z walką, który w końcu doprowadził do jego psychicznego załamania. Takie rozwiązanie nie przekonywało jednak Fivesa, który wszczął własne śledztwo i zdołał odkryć prawdę o istnieniu i przeznaczeniu chipów w głowach klonów. Został on jednak wrobiony w próbę zabójstwa kanclerza Palpatina i był zmuszony się ukryć. Zdołał jednak poprosić Kixa o pomoc w skontaktowaniu się z Rexem i Skywalkerem, enigmatycznie tłumacząc mu, że i klony, i Jedi zostali wrobieni w spisek, który stawia ich w poważnym niebezpieczeństwie. Kix zgodził się pomóc swojemu bratu, jednakże Fives podczas spotkania z wcześniej wspomnianą dwójką ginie zastrzelony przez Foxa i cała tajemnica, którą odkrył, została zabrana przez niego do grobu. Szczątkowe informacje, które Fives przekazał Kixowi, wywarły głęboki wpływ na medyka, pozostawiając go z wieloma pytaniami, na które przez następne miesiące szukał odpowiedzi. Po bitwie o Anaxes Kix wziął sprawy w swoje ręce. Nie wierzył w oficjalną wersję podaną przez Republikę, że za wydarzeniami związanymi z Tupem i Fivesem stał jakiś wirus i postanowił sam poprowadzić własne śledztwo. Po czasie doszedł do takich samych odkryć jak Fives, jednak on również nie był w stanie przekazać tych informacji Jedi. Jego śledztwo zostało odkryte przez separatystów i hrabia Dooku wysłał oddział, aby ci porwali Kixa i sprowadzili go do niego. Oddział separatystów dał radę uprowadzić klona i przesłuchać go w celu odkrycia, czy ktoś jeszcze wie o spisku. Kiedy nie udało im się uzyskać odpowiedzi, umieścili Kixa w kapsule kriocyklicznej i obrali kurs na Sereno, gdzie klonem miał zająć się Dooku. Pech chciał, że ich statek został zaatakowany i poważnie uszkodzony przez siły Republiki. Jeden z droidów, wiedząc, że krążownik nie da rady dolecieć na Sereno, postanawia skoczyć w hiperprzestrzeń do losowego sektora, byle tylko przetrzymywany klon nie wrócił do Republiki. Ostatecznie statek rozbił się na pustynnej planecie Ponema. Droidy po czasie rozładowały się, a Kix następne 50 lat spędził zamrożony w kapsule. I właśnie po takim czasie, w roku 31 po bitwie o Yavin, Kix został wybudzony z hibernacji za sprawą pirata Sidona Ithano, który wraz ze swoją załogą szukał zaginionego skarbu hrabiego Dooku, który wedle plotek znajdował się właśnie we wraku krążownika. Kix, wielce zdezorientowany, wyjaśnił piratom powód, dla którego znalazł się na okręcie i wyjawił im tajemnicę chipów. Zażądał od piratów transportu do Republiki, żeby mógł on poinformować generała Anakina Skywalkera o całym spisku.
Chwilę później pod wpływem osłabienia i emocji klon stracił przytomność, a załoga Ithano została zaatakowana przez droidy bojowe, które poprzez zasilanie awaryjne miały szansę wypełnić swoją ostatnią powinność, czyli nie pozwolić na odbicie więźnia. Ostatecznie cała ekipa piratów zdołała odlecieć z planety wraz z KIXem, a ten, dowiadując się o wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce pod jego nieobecność, poczuł bezradność i smutek, jako iż szansa, aby uratować swoich braci i Jedi, przepadła na zawsze. Medyk, nie mając w tamtym momencie już żadnego konkretnego celu, postanowił zaakceptować propozycję dołączenia do załogi Karmazynowego Korsarza. Po kilku miesiącach spędzonymi z piratami, Kix zmienił się zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Przestał golić głowę, zapuścił gęstą brodę oraz zaczął korzystać z pancerza klonów Phase One o niebieskim kolorze i czerwonych paskach. Kix, żyjąc z faktem, że zawiódł swoich braci, stał się bardzo cichą, a zarazem bardziej agresywną osobą, kiedy dochodziło do walki. Zyskał on po czasie przydomek Ostatni Klon, o którym nikt nic nie wiedział. Dla niego, dopóki żył i dopóki nie dostał szansy na odkupienie, wojny klonów nadal trwały i był ostatnim żołnierzem Republiki, który nadal bronił jej przed jej wrogami. Na zakończenie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na pewną niewyjaśnioną do tej pory kwestię. Czy Kix uczestniczył w bitwie o Exegol? Wiemy, że Sidon Ithano brał w niej udział jako członek oddziału naziemnego prowadzonego przez Fina, lecz nie mamy nigdzie żadnej oficjalnej wzmianki na temat uczestnictwa jego załogi. Moim zdaniem nie widzę powodu, dla którego nie mieliby wraz z KIXem być częścią floty obywatelskiej, zakładając oczywiście, że w tym czasie klon nadal żył i był członkiem ekipy Ithano. Jego doświadczenie wojskowe oraz umiejętności medyczne na pewno byłyby nieocenione podczas bitwy, od której zależał los galaktyki. Według mnie Kix nie odpuściłby takiej okazji do zakończenia koszmaru, który gnębił go od pierwszej chwili przebudzenia, a już zwłaszcza do wypełnienia po raz ostatni swojego obowiązku jako żołnierza i obrońcy Republiki. Byłaby to piękna klamra jego historii po całym tym piekle, jakimi były wojny klonów, po spędzeniu 50 lat w hibernacji. Kix, jako ten ostatni klon, mógłby w końcu raz na zawsze zakończyć intrygi Sidiousa, pomścić swoich braci i tym samym dla uczczenia ich pamięci i przede wszystkim dla odnalezienia spokoju ducha, definitywnie zakończyć wojny klonów. Mógłby on wtedy nareszcie odciąć się od swojej niewygodnej przeszłości i spokojnie spędzić resztę swojego życia w taki sposób, jaki tylko zapragnął. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Kix mógłby być obecny w bitwie o Exegol, a w tym odcinku to już wszystko ode mnie. Dzięki za jego obejrzenie i jeżeli się podobał i chcecie wesprzeć mój kanał, to zalajkujcie film oraz zasubskrybujcie kanał. Włączcie też powiadomienia, żeby nie ominęły was żadne nowe produkcje na kanale. Słyszymy się w następnym materiale, a tymczasem niech moc będzie z wami.